Panie i panowie, przywitajcie bohaterów Fame M M A siedem! Maciej Rataj! Strollowany! Łukasz Lupa! Mielonidas! Daro Lew! Marcin Najman! Tomek Olejnik! Hejter! Kamil Hasan! Wiewiór! Paweł Tyburski! Arek Tańcula! I wielce oczekiwana walka kobiet. Która z dwóch wojowniczek dzisiaj zwycięży? Przekonamy się już niedługo. Marti Renti! Linki Master! Wojciech Gola! Dawid Malczyński! I przyszedł czas na co-main event. Ci panowie naprawdę się nienawidzą. Już za chwilę oktagon zapłonie. Zapłońcie i wy. Amadeusz Ferrari! Adrian Polak!
I main event. Najważniejsza walka. Creme de la creme Fame M M A siedem. Stifler Popek Monster! Już za chwileczkę, już za momencik rozpocznie się najważniejsze wydarzenie polskiego internetu. Czy jesteście gotowi na Fame M M A siedem, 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 siedem?
Zaczynamy Fame M M A siedem.
Pierwsza runda, ruszyli.
Tak, i od razu zainkasował cios Maciej Rataj. Wydaje się, że już na samego początku lepiej technicznie, boksersko będzie stał strollowany, ale nie będziemy musieli długo czekać, aż Rataj pójdzie po obalenie.
I mamy pierwsze kopnięcie w łydkę. To jest dość popularne teraz kopnięcie w walkach M M A. Szyb...
A i nie trafił teraz strollowany. Tak, bardzo, pop-, bardzo popularne, jednakże bardzo również kontuzjogenne. I kolejny wewnętrzny low kick.
Aj, weszło, weszło, poczuł.
Odczuł. Odczuł zdecydowanie.
Ugięło go na nodze, to mogła być do, dobra taktyka.
Na razie stójkowo strollowany prezentuje się lepiej od starszego Rataja.
I trzeci raz.
Kolejny raz. No Maciej Rataj musi już nurkować powoli po nogi, bo zaraz będzie mu ciężej. Kolejny raz.
Ładnie kopie tam, trafia cały czas w tą łydkę. Ja myślę, że jeszcze kilka kopnięć może wykluczyć nogę Rataja w tej walce.
Dlaczego Rataj nie schodzi do parteru? Sam mówił, że nie będzie chciał walczyć w stójce. On wie, że jego ciosy nie znaczą zbyt wiele, choć może zaraz się okaże, że się mylimy. Strollowany dał się zaciągnąć pod siatkę, kolejny low kick. Aj, trafił teraz. Jest chyba rozbity lekko nos już u strollowanego. Czyli jednak Maciek Rataj stójkowo będzie chciał to rozwiązać?
Mam, mam wrażenie, że człapie na tych nogach. Rataj musi odczuwać ból w tej e, przedniej nodze.
Już zainkasował pięć lub sześć wewnętrznych low kicków. Strollowany po raz kolejny.
Kolejne kopnięcie. Powoli do celu, ale robi swój plan.
Och, potworny low kick, ale jeszcze mocniejsza kontra Rataja.
Oj! Rataj ustał na nogach, ale czuć, że ta noga już nie jest taka
Twarda?
twarda.
Widać, że Maciek Rataj na razie nie myśli jeszcze o klinczu. Ach, chciał tu trafić. Trafia Rataj potężnym prawym sierpowym. Narożnik krzyczy bardzo już do strollowanego. Co to było? Jednak Maciej, ach, teraz lewy na lewy. O dziwo, Maciej Rataj przyjmuje kontrolę, jeżeli chodzi o uderzenia w stójce, lecz świetne kopnięcia kolejny raz. Widać już naprawdę mocnego siniaka u Rataja na lewej nodze.
Wyluzowali, zwolnili tempo chłopaki,
Znowu.
ale konsekwentnie kopie, okopuje tą przednią nogę Rataja i próbuje ją wykluczyć. Zobacz, jaka już jest sina ta noga.
A i teraz pogonił go Rataj i łapie, czy będzie klincz?
Ruszył Rataj do przodu.
A chciał takim prawym, krótkim trafić strollowany. pięćdziesiąt sekund do końca pierwszej rundy. Panowie cały czas mają jeszcze taki tryb ekonomiczny.
Mimo wszystko trybu ekonomicznego mam wrażenie, że obaj panowie jakoś tak ciężko oddychają.
Coś w tym może być, coś w tym może być.
Chciał prawy teraz, ole lewy Rataja!
Wreszcie trafia Rataj.
Koniec!
I leży!
Czy go znokautuje? Dosiad! Czy Maciej Rataj skoczy strollowanego?
Mamy dosiad, kontroluje!
Świetnie klei się, świetnie klei się Sebastian Nowak.
Dobija! Ale musi się ruszać, bo zaraz sędzia będzie mógł przerwać walkę.
Kto by się spodziewał, że Rataj będzie miał przewagę w stójce, jest to strollowany od roku ćwiczył kickboxing.
Uderza, punktuje i mamy dosiad prawie.
Czy skończy Rataj? Mnóstwo ciosów. Nie broni się zbyt inteligentnie.
Młotki uderza. dziesięć sekund do końca. Czy to przetrwa tą nawałnicę?
Mnóstwo ciosów. Będzie bardzo obity w drugiej rundzie.
pięć sekund. Koniec, gong ratuje w tym momencie strollowanego.
Tak, czyli kolejna runda, bo Maciej Rataj rozłożył tu ręce. Jakby chciał powiedzieć, że wygrał. Strollowany chyba myśli, że przegrał, chociaż nie, nie, nie. Już zaciąga go narożnik jak najszybciej. Co tu się stało? Maciej Rataj, który wcześniej w ogóle nie pokazywał stójki. Można śmiało powiedzieć, że naprawdę ta stójka mu nie szła. Tym razem, no, ubił prawie Rataja podczas, ubił prawie strollowanego, który przecież cały czas zaznaczał, że zrobił tak ogromny progres, że teraz w stójce powinno mu się udać. Powiem państwu w takiej małej tajemnicy, że wczoraj akurat stałem przez przypadek z całym narożnikiem strollowanego, który kiedy Maciej Rataj uderzył na tarczę, cały czas się śmiali, że co to ma być, jak on w ogóle bije. A tu się okazuje, że w oktagonie zupełnie co innego niż umiejętności i przygotowanie.
Tu trafił. Zdecydowanie tak. No i zaczynamy już za moment rundę drugą.
Ciekawe.
Zobacz, zobaczymy, w jakiej formie będzie strollowany, czy ta minuta przerwy pozwoli mu na to, żeby ruszył znów mocno do przodu.
Przypominamy, że ten chłopak nigdy się nie poddaje, a Maciej Rataj na pewno dużo ciosów musiał włożyć w tę tę ostatnią minutę, kiedy zasypał rywala gradem bardzo mocnych uderzeń.
Runda druga.
Gotów? Gotów? Hej! Gotów? Gotów? Walczymy!
Narożnik podpowiada, podpowiada strollowanemu, że zostanie od razu obalony przez Rataja. Czy to będzie prawda? Czy dobrze rozczytali Maćka? Mocny low kick prawy. Jednak nie można kopać cały czas w identyczny sposób, bo tutaj Rataj znalazł na to idealną metodę kontrowania mocnymi ciosami.
Tak, kontruje, skraca dystans i kontruje od razu lewą ręką.
Dzieje się bardzo dużo, to dopiero pierwsze z dziesięciu starć.
Widać, widać, że czeka teraz na ten sam, na to samo kopnięcie, żeby skontrować i uderza znowu po przekroku.
Strollowany trochę boi się ciosów, trafił na początku, co prawda, ale potem więcej zainkasował.
Tak, zamyka troszkę oczy, widać, boi się przyjąć te ciosy.
Co mnie troszeczkę zaskakuje, bo miałem wrażenie, że strollowany ciosów bonusa B G C się nie bał, a teraz się boi? Kolejny zwarcie już za chwilę.
Ewidentnie, ewidentnie Rataj czeka na to kopnięcie, aby go skontrować, wskoczyć w kontrę.
Nie ukrywajmy, to dla niego złoty środek na ten pojedynek. On tylko czeka na to, tak, on tylko czeka na to, aż noga strollowanego pójdzie do góry, żeby skontrować.
Tak widać, jak ta prawa rączka tam wisi.
Ale panowie, tutaj trzeba zacząć się bić.
Bardzo mocno trafił na brzuch, ale na nie robi to wrażenia na bardzo na Rataju. Teraz trafił strollowany na odejście. Ale mam wrażenie, że te ciosy strollowanego, szczególnie na twarz Rataja, na razie nie robią na nim zbyt dużego wrażenia.
Też tak uważam, jakoś tam specjalnie nie ważą te ciosy.
Mimo że strollowany jest co najmniej dziesięć kilogramów cięższy. Ach, po raz kolejny prawy doszedł.
Prawy doszedł. Odsłania się, odsłania się przy tym kopnięciu. Teraz widziałem, jak mocno opuszcza ręce. Musi uważać, jeżeli nie chce być znokautowany. A raz już dzisiaj leżał.
Z jednej strony te low kicki na pewno mocno niszczą nogę Rataja, ale z drugiej strony, jeżeli ma za każdym razem otrzymywać cios w głowę, to nie jest to mądra taktyka, na pewno nie. Tutaj prawym, próbował prostym, lecz nie doszło to do głowy Maćka Rataja. Oba narożniki wariują tutaj w tych małych miejscach, gdzie teraz odbywają się gale, słychać każde słowo, więc obaj zawodnicy słyszą nie dość, że nas, komentatorów, to jeszcze dwa narożniki i myślę, że mogą, jeżeli są inteligentni, mocno zrozumieć to, co rywal zaraz zrobi i podjąć stosowną do tego taktykę.
Strollowany teraz, e, chciałem zaznaczyć, na kontrze do tyłu e, uderzył prawy podbródkowy. To był do, dobry, pomyślał, dobry cios, żeby trafić Rataja na, na, na takim raszu do przodu.
Ale, ale zobacz, Rataj cały czas stoi, on nie idzie do przodu.
Czeka, tak, czeka na to kopnięcie w łydkę i chce go kontrować.
On się jest kontruderzaczem, ale panowie wyglądają jakby nam się troszeczkę Tekken albo Mortal Kombat zawiesił przez chwilę. Panowie, walczymy. dwadzieścia sekund do końca drugiej rundy.
No rzeczywiście końcówka, walka bez walki tutaj. Panowie muszą włożyć coś pracy.
Jeżeli ktoś podliczył ciosy w drugiej rundzie, to wydaje mi się, że będzie ciężko powiedzieć, kto tę drugą rundę wygrał, ponieważ kilka razy trafił strollowany, ale Rataj też parę razy go skontrował. Pytanie, jak siłę tych ciosów ocenią sędziowie? dziesięć sekund, który z nich musi zaakcentować? I nie zaakcentował żaden.
Koniec drugiej rundy. Przestali końcówkę, bali się zaryzykować. No zawiało troszeczkę nudą. Zobaczymy, jak wystartują w rundzie trzeciej.
Strollowany jest wściekły na siebie, widać, że podchodzi do niego jego narożnik, Bodzio Monster. Strollowany coś pokazuje, on chyba nie wie, co się dzieje, jest chyba zaskoczony, że nie może przełamać, albo że po prostu ta taktyka, którą obrali na Maćka Rataja, nie działa. Wydaje mi się, że po dwóch rundach ta osoba, która chce wygrać, musi ostro zaryzykować i wejść w nogi. Tutaj prawy i kolejny prawy od Rataja, lewy, ale te dwa ciosy no nie były jakoś bardzo mocne.
Prawie lewa.
Bardzo panikuje nam tutaj strollowany przy tej nawałnicy, nawałnicy ciosów.
Rzeczywiście tam e, więcej techniki było na tym media treningu. Tutaj już w oktagonie e, troszeczkę gdzieś ta technika uciekła. E, uderzenia, widziałem nawet uderzenia z otwartej dłoni tutaj przed chwilką w wykonaniu strollowanego.
Tutaj lewy na prawy. Pytanie, kto lepiej stoi kondycyjnie? Tak jak mówiliśmy, to jest waga ciężka. Obaj zawodnicy nie byli zbyt dobrze przygotowani do tego pojedynku, bo ćwiczyli zaledwie dwa tygodnie. Tak więc tutaj musi grać charakter. I przypomnijmy kluczowe historii z Bogasem. Wygrał przez charakter. Co stanie się w trzeciej rundzie?
Myślę, że tego nie wiedzą nawet najstarsi górale.
Myślę, że Stifler dzwoniłby już do swojej wróżki, która przepowiedziała mu, że nie stanie mu się krzywda w walce z Popkiem, ale teraz nie o tym. Teraz kolejna,
Pozdrawiamy wróżkę Orianę.
Runda trzecia.
Gotowy?
trzecia runda starcia.
Gotowy? Fight!
Trollowany Maciek Rataj. Trzy minuty do wyjaśnienia tego, kto wygra pierwszą walkę na Fame M M A siedem, dodatkową walkę.
Zachowawczy start. Dalej jeden i drugi nie chcą ryzykować. Powolutku znowu się badają, jakby to była runda pierwsza.
Zamknij palce, zamknij palce.
I jest low kick na dzień dobry. Tym razem Maciek Rataj nie trafił od razu w kontrze. Zauważmy, że bardzo dobrze, energooszczędnie walczy Maciek Rataj, bo on tylko kontratakuje.
Zamknij palce. Zamknij palce.
I na razie przynosiło to niezły skutek. Nie wkłada niepotrzebnie siły w uderzanie w gardę, w uderzanie w powietrze, nie próbuje tego powietrza. Ale prawy! I teraz!
Ruszył! Po przekroku trafia.
Czy skończy? Rach, teraz strollowany trafił.
Obraca go pod siatkę.
Zbyt mocno cofa się strollowany. Wystarczy tylko, że Maciek Rataj zaczyna biec w jego kierunku i od razu Sebastian jakby się gubił. Oj, potknął.
Oj, trafia!
Tak, ale to był low kick akurat w drugą nogę. To nie był w tą już najbardziej obitą. Pytanie, czy to było poślizgnięcie, czy właśnie po kopnięciu. Dwie minuty. Strollowany, jeśli chce wygrać, musi się ruszyć. Musi Sebastian Nowak, musi, musi naprawdę już w tym momencie zaryzykować.
No nie mają pomysłu chłopaki na tę walkę.
Tu musi być mocny cios. Rataj o dziwo absolutnie nie używa swoich zapasów w tym pojedynku, co jest ogromnym zaskoczeniem. Jego najlepsza broń nie została ani razu użyta.
Chociaż raz leżał w dosiadzie nastrolowanym, ale po ciosach, dokładnie.
Po ciosach. Zaskakuje nas cały czas taktyką Rataj i zaskakuje mnie osobiście, że strollowany nie ryzykuje. Pierwsza runda na pewno Rataja. Druga. Tutaj witamy.
Chłopaki są w dość bliskim dystansie. Nie wiem dlaczego ani jeden, ani drugi nie uderza. Cała walka przestana.
Próbuje prawym, ale szybko zbity przez strollowanego. Ach, trafił znowuż na tułów.
Góra-dół, zmiana płaszczyzny. Zmienił troszeczkę.
Ale nie wiem, czy tu jest jeszcze czas, żeby obijać, obijać tułów Maćka Rataja. To już nic nie da, że on będzie bardziej zmęczony. Tutaj trzeba go znokautować, jeżeli chce się wygrać.
No zobaczymy, jak ocenią to punktowo sędziowie, bo
Te low kicki też już niewiele dadzą w tym momencie, bo nie sprawią kontuzji. pięćdziesiąt sekund. Co zrobi strollowany? Zbyt dużo kalkulacji w tym starciu. Lewy, oj, dobry teraz.
trafia. Wchodzi pomiędzy gardę. Ale dalej zbyt zachowawczo. trzydzieści sek- trzydzieści pięć sekund do końca walki.
Mam wrażenie, że Maciek Rataj nie chce wchodzić w te wymiany.
Zdecydowanie najwolniejsza walka chyba w historii Fame M M A.
No, różne walki już tutaj bywały. Bywały piękne, bywały bardziej zachowawcze. A, lewy!
I rusza do przodu, Rataj trafia.
Walczymy, walczymy,
Coś pokazuje chyba
Rataj.
walczymy.
palec albo...
Spoko. Panowie, piętnaście sekund, dajcie tutaj show! I obalenie strollowanego, czy gilotyna?
O! Próbuje obalać i mamy obalenie!
I jest gilotyna, tylko musi zapiąć nogi, nie? Próbuje uciec Rataj.
I za plecy wchodzi.
Jest żółw.
Złapał za pas.
Nie trzymaj siatki.
Wszyscy się obudzili tutaj na hali.
Ale miał pas i puścił pas, ale oddał.
Koniec pierwszej walki na gali Fame M M A siedem. Maluba nie wie, czy Maciej Rataj wygrał. Strollowany też kręci głową. Nie wiem, czy to jest ze szczęścia, czy jest ze smutku. Nie, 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 nie. Strollowany jest załamany z tego, co widzę po jego minie. To nie jest chyba uśmiech zwycięzcy, chociaż narożnik mówi mu, że wygrał. Jak widzieli to sędziowie? Który z nich zwycięży? Oj, boli noga.
Antek Chmielewski. O!
Oj, panie i panowie, chyba tu jest kontuzja ciężka u strollowanego.
Oj.
Właśnie widzieliśmy jego nogę. Nie wygląda zbyt dobrze jego lewa kostka. No cóż, tych low kicków naprawdę zdał dużo.
Czyli ta, którą kopał, tak, musiał trafić kostką. Właśnie chciałem zauważyć, że Antek Chmielewski ostro wkurzony na swojego podopiecznego, e, krzyczał nawet, e, widocznie nie realizował planu. Ciekawe, jak się przeniesie to na wynik tej walki.
Tak więc czekamy na sędziów, którzy muszą teraz podliczyć punkty i zaraz się okaże, czy strollowany będzie dalej niepokonany, czy Maciej Rataj odniesie pierwsze zwycięstwo w swojej karierze w Federacji Fame M M A. I jeszcze ostatnie powtórki na końcu obalenie strollowanego, które zakończyło się sukcesem. Choć przez chwilę miałem wrażenie, że będzie tutaj wyciągnięta gilotyna.
No, Rat... Też tak myślałem, Rataj złapał głowę, ale...
Jednakże był półdosiad, więc to by nic nie dało.
Tak, dokładnie.
To by nic nie dało.
Nie dałoby nic, jak to <laughs> mówi Mariusz Pudzianowski.
Cytując klasyk.
Mocny grymas na twarzy strollowanego. Tam noga musi mocno boleć.
Zapraszam, zapraszam panów tutaj do środka, do środka. Sebastian, do środka proszę. Werdykt. A więc mamy werdykt sędziowski. I jednogłośną decyzją sędziów zwycięża
Zaczynamy pierwszą rundę drugiej walki na gali Fame M M A siedem. Nie ma piąteczki na dzień dobry. Tu mogą być... Ale lewy!
Oj, trafia lewy prosty!
Lupa nie oszukiwał z tymi ciosami, że naprawdę mocno trenował kickboxing przed walką z Kasjem.
Potężnie zachwiało go na nogach, ale wraca do świata żywych i macha dalej tym lewym.
Bardzo mocno wystraszył się teraz. Mielonidas dostał też lewego. Przestraszył się tego kopnięcia. Oj, Mielonidas zdaje sobie sprawę, że stójkowo będzie ciężko.
Ciężko.
Ale trafia Lupa!
I trafia znowu!
Co za odepchnięcie! Chciał uderzyć kolanem, wleciał w niego. No Lupa zawsze opowiadał, że jest takim ulicznikiem, że miał mnóstwo walk na ulicy. A teraz pokazuje, że chyba nie były to tylko puste przechwałki.
Czy ja mam wrażenie, czy Mielonidas jest lekko spanikowany, nie wie, co teraz zrobić.
Chyba nie chce poczuć tego, co przy pojedynku na liście. Tak zaczął skakać, widać lekką panikę. Ale ta garda jest... O, ale trafia prawy!
Ale knockout! Knockout! Koniec!
Wow!
Co za uderzenie Lupy! Co za potworny prawy! Rewelacyjny knockout Lupy! Wow!
O, brawo, brawo, wskakuje na klatkę. No i marmurowa szczęka pęka przez mocne uderzenie prawej ręki Lupy.
Niesamowicie! Aż szkoda się zrobiło, kiedy było widać, że Mielonidas upada bezradnie na, na matę oktagonu i kiedy został totalnie wyłączony po tym dobijającym prawym.
Dokładnie już było widać, że bezwładnie upada, co mogło znaczyć tylko ciężki knockout i paraliż.
Niesamowicie, brutalnie tutaj to wyglądało. Potworny prawy i potem ciężka dobitka, która zgasiło światło Mielonce.
Zapraszam panowie, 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 do werdyktu.
Czas na werdykt.
To jest to.
Jeśli tylko Marcin będzie w stanie.
Dumny z siebie, pięknie zakończył ten pojedynek.
Do werdyktu, na środek zapraszam.
Lupa. Lekarze jeszcze badają Mielonidasa. No, wkurzony na siebie, wkurzony, niezadowolony z tej walki. No nie pykło tym razem. Idealnie w punkt na szczenę, no i Mielonidas pada jak kawka.
Zwycięzcą walki przez techniczny nokaut w pierwszej rundzie Łukasz Lu...